Niektórzy krytykują politykę budżetową rządu. Czepiają się stwierdzenia doradcy premiera Michała Boniego, że rząd kupuje czas. Złośliwi twierdzą, że kupowanie czasu przez rząd polega na niepodejmowaniu głębszych reform, żeby mieć spokój w roku wyborczym. Wiadomo, że zdobycie władzy jest ważniejsze niż budżet państwa, bo jak P O nie zdobędzie władzy, to on zdobędzie PiS i P O nie będzie miało władzy, a to tak głupio jakoś. Skończą się gazetowe relacje z meczów piłkarskich premiera, no pustka, pustka. Jest więc o co walczyć, szydzą inni. A to wcale nie jest tak, nie, że rząd kupując czas chce mieć spokój przed wyborami. Rząd kupuje czas, bo czas to pieniądz. Czyli im więcej czasu kupi rząd, tym więcej będzie miał czasu. No i tym samym pieniędzy. No i rząd potrzebuje więcej czasu, żeby mieć czas na kupienie jak najwięcej czasu. A czas jest drogi. Obecny przelicznik to aż, słuchajcie, sześćdziesiąt minut za godzinę. I w przypadku kupowania czasu istotne jest, by tanio kupić, a później drożej sprzedać. Ale mała ilość czasu, jaki ma rząd, powoduje, że nie ma za co kupować czasu i dlatego obywatele zostaną obłożeni podatkiem od czasu. Każda wolna chwila będzie opodatkowana. Był kiedyś podatek od luksusu, to będzie teraz podatek od relaksu. Wiadomo, że najwięcej czasu mają ci, co nic nie robią i oni zapłacą największy podatek, bo od każdej wolnej godziny rząd pobierze dla siebie piętnaście minut. Oszczędność czasu też będzie opodatkowana. Jeśli ktoś zaoszczędzi czas, to od tego zaoszczędzonego czasu przekaże podatek długości dwóch minut. Tak zwany podatek B B, Belki Boniego. I słuchajcie, może ten cały wywód brzmi troszkę skomplikowanie, ale jeśli rządowi uda się kupić czas, to wierzcie mi, dobrobyt to tylko kwestia czasu.